Cześć, dziś jesteśmy w Bałtowie, jesteśmy tu w celach turystycznych, ale postanowiłem stestować tutaj jedną restaurację. Byłem w niej rok temu. Zobaczę, czy dobrze zapamiętałem smaki, które tam panują. A tutaj oczywiście pokażemy Wam jeszcze jakieś przebitki z safari i z innych atrakcji, które są tutaj w Bałtowskim Parku.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe.
Pozwiedzaliśmy, pospacerowaliśmy, pooglądaliśmy wszystko, co było do zobaczenia, więc teraz jesteśmy na obiedzie, czyli to, na co czekaliście. Bałtowski Zapiecek nas wita. Chodźmy, sprawdźmy, co mają w karcie i sprawdzimy, jak to smakuje. Otrzymaliśmy już zupy, mamy rosół i żurek. Zaczniemy sobie od rosołu. No, kolor taki nie do końca mnie przekonuje, ale nie jest jeszcze z tych, wiecie, imprezowych, ale spróbujmy, jak smakuje. No jak dla mnie ten, powiem Wam szczerze, ten rosół, no czuć, jest tłusty, tak, o, powiem, jest tłusty, nie jest to taka typowa, wiecie, rozwodniona woda. Jest dosyć tłusty, ale poza tą zieleninką, tą dużą ilością marchwi, którą tu mamy, no ja tu jakiegoś tam głębokiego smaku nie czuję, czyli to jest taki typowy rosół, pewnie w każdą niedzielę u większości Polaków serwowany. Nie ma tutaj rosołu z wielu mięs, który nieraz wiecie, jak smakuje, jest taki w kolorze intensywny, jest bogactwo smaku, a tutaj jest po prostu taki zwykły, płaski smak.
Taki zwykły, przeciętny. Koszt takiego rosołu to tutaj już sprawdzam 17 zł, czyli nie jest też jakoś wybitnie drogi jak na restaurację w takim miejscu, ale naprawdę bardzo, bardzo przeciętny. Drugą zupą, którą tutaj zamówiliśmy, jest żurek. Jak wiecie z moich odcinków, jestem fanem żurka, więc podany jest ładnie, więc liczę, że będzie smaczny. No ale sprawdźmy, czy aby na pewno. Jest dużo kiełbasy, widzę tutaj sporo jajka. Jest taki treściwy ten żurek, nie jest, wiecie, sama woda, tylko jest naprawdę sporo treści, ale zobaczmy, jak on w smaku, bo to jest w żurku najważniejsze. Powiem Wam w ten sposób. Moim zdaniem, jeżeli miałbym wybrać żurek czy rosół, to wybrałbym mimo wszystko żurek. Może dlatego, że po prostu też żurek uwielbiam, to też ma pewnie znaczenie, ale żurek niczym specjalnym się tutaj nie wyróżnia. Jest bardzo delikatny, a uważam, że powinien być bardziej intensywny w smaku. Na plus jest na pewno wkładka, jest sporo kiełbaski, sporo jajka, więc to jest na plus dla tego żurka. Koszt takiego żurka to 27 zł, czyli no, jak cena restauracyjna, powiedziałbym, że to jest taka przeciętna teraz cena, ale niczym specjalnym się nie wyróżnia. Nie jest jakoś dobrze doprawiony, uważam, że powinien być lepiej doprawiony, powinien być na pewno intensywniejszy w smaku, bardziej wyczuwalny, a to jest takie, no nie wiem, mam wrażenie, że jak rosół, że to jest takie dosyć płaskie. W tamtym roku wydawały mi się tutaj dania naprawdę, naprawdę smaczne, ale chyba się coś zmieniło, chyba że tutaj drugie dania, a zamówiliśmy kotlet schabowy i pierogi ruskie, coś zmienią w mojej ocenie, ale na razie jest bardzo przeciętnie. Otrzymaliśmy już pierogi z twarogiem i ziemniakami, tak zwane pierogi ruskie, ale teraz boją się tego nazywać w restauracjach w ten sposób. Ale spróbujmy, sprawdźmy, czy ciasto jest cienkie, czy farsz jest odpowiedni. Powiem Wam tak, widoczny twaróg, więc to już jest na plus, bo często jest tak, że tego twarogu już po prostu w ogóle nie ma. No ale spróbujmy, zobaczmy, jak to smakuje. Wydaje mi się, że ciasto jest odrobinę, dosłownie odrobinę za grube, powinno być cieńsze, ale jest za to delikatne, naprawdę nie można się też do tego przyczepiać. Twaróg jak najbardziej wyczuwalny, farsz jest intensywny, czuć co jemy, wiemy co jemy, tak, nie jemy takiego zamiennika, wiecie jak to jest czasami, że to po prostu nie ma smaku i nie jesteśmy pewni co jemy. Tutaj jest inaczej. Jest dobrze doprawione, tak jak mówię, ciasto mogło być dosłownie ciutkie, cieńsze, ale nie ma co się przyczepiać naprawdę na pierogi. Można tu śmiało przyjechać. Myślę, że się nie zawiedziecie. No mamy tutaj to, co najbardziej lubimy, czyli schabowy, który jest testowany, jak tylko jest dostępny w karcie, zawsze go testujemy. A więc spróbujmy, jak udał się im tutaj. No, porcja jest obszerna, nie można powiedzieć, że jest mała. Jest dosyć duża, ale jeszcze zobaczę tylko, Sobie kawałek odkroję. Taki, no bym powiedział, że dosyć mocno bity, przez co jest chyba objętościowo dosyć, dosyć duży, ale moim zdaniem za cienko, ale spróbujmy, jak smakuje. Powiem wam tak, jadłem to rok temu i wydawało mi się naprawdę, że ja jadłem dobrego schabowego. Ten jest wysuszony, cienki, panierka moim zdaniem nie jest najlepsza. No wydaje mi się, że to jest taki typowy kotlet po taniości, tak bym powiedział. Nie przypomina mi w żaden sposób z tego sprzed roku. Spróbuję jeszcze tutaj kapustę. Kapusta fajna, delikatna, ze słodkim posmakiem. Widać tutaj sporo kiełbasy, także do niej nie można się w żaden sposób doczepić. Spróbuję jeszcze tutaj przy mizerii ogórka, czy on jest w ogóle. Ogórek miękki, rozciapciany. Tak nie, w żaden sposób nie powinna smakować mizeria. Zobaczę jeszcze tutaj do ziemniaczka. Ziemniaki ok, czyli kapusta, ziemniaki są ok. Kotlet moim zdaniem jest naprawdę, naprawdę przeciętniakiem, a mizeria, no mi się wydaje, że nie powinna być podana tak, w taki sposób. Słuchajcie, dostaliśmy już deser, zamówiliśmy szarlotkę, no i w tej szarlotce mamy duże kawałki jabłek. Nie jest to po prostu, wiecie, takie zmiażdżone, tylko są ewidentnie, widać tutaj jabłuszko. To jest wielki plus. W lodach waniliowych widzę tutaj laskę wanilii, czyli wiecie, no też nie są to już te najtańsze lody, tylko jest dodana wanilia, co moim zdaniem zmienia całkowicie smak lodów. Lody smaczne, nie ma co się przyczepić. Nie są jakieś to <laughs> rewelacyjne, kraftowe lody, ale jak najbardziej do zjedzenia, śmiało można je spróbować. Tutaj mamy brzoskwinie. A tu bym powiedział, że to taki przeciętniak. Ani słodka, ani wiecie, żadnego wyrazistego smaku, taka bardziej papka rozwodniona. No ale przejdźmy do clou, przejdźmy do tej szarlotki, bo wygląda moim zdaniem bardzo ładnie. Ciasto na dole nie za grube. Na górze, no moim zdaniem mogłoby troszkę tutaj być kruszonki takie, żeby wiecie, pod naciśnięciem było czuć opór. Tutaj jest takie ciasto dosyć wilgotne, no ale spróbujmy, jak to smakuje.
Jabłka wyczuwalne, takie delikatna kwasowość tutaj jest wyczuwalna. Naprawdę bardzo fajne. Jesteśmy już po obiedzie. No moi kochani, wyszło tutaj jak wyszło. W zeszłym roku było lepiej moim zdaniem. Specjalnie tutaj teraz zajechaliśmy, żeby to nagrać. Spodziewałem się, że będzie bardzo smacznie. No niestety i rosół, i żurek bardzo, bardzo przeciętne. Bym powiedział nawet, że słabe. Schabowy, średni. No jedynie tutaj te pierogi ratowały trochę sytuację, były takie, bym powiedział, w porządku. No nie były jakieś wybitne, ale były jak najbardziej w porządku. No i szarlotka, sama szarlotka była jak najbardziej ok, wydaje mi się dosyć smaczna. No jak na takie miejsce to właśnie takie turystyczne miejsce mi się kojarzy właśnie z taką restauracją, jak dzisiaj widzieliśmy. Natomiast w zeszłym roku no miałem wrażenie, że naprawdę, naprawdę można było tutaj dobrze zjeść, bo jadłem też schabowego i był no niebo lepszy niż ten dzisiejszy. No ten dzisiejszy w tym panko no był po prostu cieniutki, bardzo, nawet bardzo, bardzo cienki. Nie ma co się tutaj oszukiwać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Subskrybujcie ten kanał, lajkujcie. Trzymajcie się, dobrego dnia. Cześć!